Życie jest jak przędzenie nici na krosnach. Wielokrotnie musisz cofnąć się do tyłu, aby dostać się do przodu. Błędy i niepowodzenia są częścią procesu, który kształtuje naszą drogę. Ważne jest, aby trzymać się swojej wizji i nie tracić wiary, nawet gdy wszystko wydaje się być przeciwne. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Bądźmy wdzięczni za to, co mamy, zamiast zazdrościć temu, co mają inni. Nie mów o nadziei, jeżeli masz w nią wątpliwości. Wielkość nie tkwi w tym, ile posiadamy, ale ile możemy dać. Nasze życie nabiera sensu, gdy potrafimy się podzielić naszym bogactwem, czy to w postaci czasu, miłości, czy po prostu uśmiechu. To w działaniach ukierunkowanych na innych znajdujemy prawdziwe spełnienie. Miłość i dobroć są zawsze odpowiedzią. W miłości i prawdzie znajduje się siła. Znajdź radość w prostych rzeczach. Pamiętaj, że słowa mają moc tworzenia i niszczenia. To, co mówimy do siebie i do innych, ma wpływ na nasze samopoczucie, nasze relacje i nasze otoczenie. Dlatego warto być ostrożnym w tym, co wypuszczamy z naszych ust. Słowa pełne miłości, wsparcia i pozytywnej energii są jak lekarstwo dla duszy. Czyń dobro bez oczekiwania na nagrodę. Nawet w ciemnościach można znaleźć światło. Mądrość zaczyna się od pokory. Szacunek dla innych zaczyna się od szacunku dla siebie. Kiedy uczymy się akceptować swoje wady i niedoskonałości, jesteśmy bardziej otwarci na akceptację innych. To, co robimy dla siebie, wpływa na to, jak traktujemy innych ludzi. Szukaj prawdy, ale pamiętaj, że jesteś tylko człowiekiem. Wartość człowieka nie mierzy się majątkiem, lecz dobrymi uczynkami. Szukaj zrozumienia, zanim osądzisz. Cierpliwość jest kluczem do spokoju. Kiedy patrzysz na innych ludzi, zwróć uwagę nie tylko na to, co widzisz na powierzchni, ale także na to, co kryje się głęboko w ich sercach. Wszyscy nosimy ze sobą swoje historie, radości i smutki. Zrozumienie tego pomaga nam przenikać przez różnice i budować prawdziwe więzi. Zawsze jest miejsce na przebaczenie. Słowo jest jak strzała, raz wypuszczone, nie można go cofnąć.
Wielkie rzeczy zaczynają się od małych początków. Miłość jest jak świeca. Im więcej dzielimy jej światła z innymi, tym jaśniej świeci dla nas samych. To uczucie przekracza granice i łączy nas jako ludzi. W miłości znajdujemy siłę do przezwyciężania trudności i pokonywania wszelkich różnic. Modlitwa to rozmowa z Bogiem, ale słuchanie jest równie ważne jak mówienie. Bądź dla innych tym, kim chciałbyś, żeby byli dla ciebie. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć od nowa. Radość jest wtedy, gdy twoje działania są zgodne z twoim sercem. Nawet najmniejszy płomień potrafi rozjaśnić najciemniejszą przestrzeń. Niezależnie od tego, jak trudna może być sytuacja, zawsze istnieje iskierka nadziei, która może zaprowadzić nas do lepszych dni. Warto szukać tej iskierki nawet w najtrudniejszych chwilach. Nie ma rzeczy niemożliwych dla chcącego. Prawdziwe bogactwo to zdrowie i miłość. Wszystko, co robisz w życiu, ma znaczenie. Cierpliwość jest kluczem do mądrości. Czasami życie wymaga od nas czekania, ale to właśnie w tych chwilach cierpliwości uczymy się najwięcej. Cierpliwość pomaga nam zrozumieć, że wszystko ma swój czas i miejsce, a najważniejsze jest być gotowym na przyjęcie tego, co życie ma nam do zaoferowania. Dziel się swoją mądrością, ale zawsze bądź gotów uczyć się od innych. Prawdziwy skarb tkwi w sercu, nie w portfelu. Rób wszystko z miłością i szacunkiem, a świat stanie się lepszym miejscem. Twoje życie jest jak księga. Każdy dzień, każda chwila, każde słowo, które wypowiadasz, jest jak nowa strona tej księgi. Staraj się więc pisać piękne, mądre i kochające historie, które będą nie tylko twoim dziedzictwem, ale także inspiracją dla innych. Twoje myśli są nasionami przyszłości. Wybieraj te, które chcesz zobaczyć rosnące. Szczęście nie jest odkrywane, jest tworzone przez nasze własne myśli i działania. Najcenniejsze skarby są często ukryte w najbardziej niepozornych miejscach. Miłość i dobroć są językiem, który może być zrozumiany przez każdego, niezależnie od kultury czy języka. Nigdy nie jesteśmy sami. Nasze marzenia i dążenia łączą nas ze wszystkimi istotami na tej planecie. Najważniejsze decyzje w życiu podejmowane są sercem, nie umysłem. Intuicja jest naszym największym przewodnikiem.
Najbardziej wartościowe lekcje życia są często uczone przez błądzenie i popełnianie błędów. Czasami w życiu trzeba przejść przez burzę, aby zobaczyć tęczę. Trudności, z jakimi się spotykamy, są jak burze, które przychodzą i odchodzą. Ważne jest, aby mieć wiarę w to, że po każdej burzy w końcu wychodzi słońce. To nasza wiara i nadzieja pozwalają nam przetrwać najtrudniejsze chwile i pokonywać przeciwności losu. Tak jak po każdej burzy pojawia się tęcza, tak po każdym wyzwaniu w naszym życiu pojawia się możliwość nowego początku i lepszej przyszłości.